Manko ziomeczki, z tej strony MisterKop T V. Będziemy nagrać Minecrafta Pocket Edition. Yy, to możemy... Nie tu. Tutaj testowałem. No. Tu i tutaj. I tworzymy nowy. Nazwę go YouTube. YouTube. Okej. Survival. No i gramy. Okej. Nie ma w ogóle tych drzew. Chwilkę, jeszcze coś sprawdzę. Difficulty ok. Ok. To trochę może ściszę. Co tu jest? Sensitivity. Trochę, tro, troszkę więcej. O tu gdzieś. Brightness musi być największy. Okej, no dobra, już możemy grać. On... Tak mówiłem, że są drzewka, no to są drzewka. Chwilkę, nagrywa się, okej. Okej. To jest pierwszy odcinek z Minecrafta. Polecam yy, kanał Hugokox T V. To jest mój znajomy. On mnie namówił na kręcenie na YouTube. Polecam jego kanał. Subskrybujcie, lajkujcie wszystkie filmy. Pokazał mi tam jeden serwer. Może kiedyś zrobię odcinek z niego. O Boże. Może kiedyś wejdziemy. Jeszcze musi tam dużo rzeczy pokazać w Minecrafcie. Okej. Robimy sobie jakieś rzeczy. Kilof, siekierkę, mieczyk. No na razie to wszystko. Chwilę. Tu kilof, tutaj siekierka, tutaj mieczyk. No. Kurde, no już chciałem się obracać. Chwilkę. Robię cięcie. Okej, wróciłem po przerwie. Kurczaki są. O nie, to baranki. Chwilę, trzeba przeskoczyć. No, jak to ja nie, nie umiem przeskoczyć? Kurde, no nie zrobiłem.
Okej. Okej. Idziemy. Jestem chory, więc nie będę tak za dużo mówił. Dobra, idę puściłam trochę jeszcze drewna. Muszę jakieś pożywienie znaleźć. Może być. Nie dało mi wełny. O, jest wełna. To więc zrobię w tym odcinku domek. No i skończę odcinek, ok? Może być? Chyba będzie dobrze. Się teraz w domku nie... O, jest jakaś krówka. To mi się podoba. Nawet, nawet nie jedna. O, chodź tu. No. Ty, ty mi pewnie nic nie dasz, ale exp może będzie. Nie, bo nie ma nic, ja nie mogę. Może tu gdzieś się osiedlimy. No, tu się osiedlimy. Tylko najpierw, tutaj obok sobie ustawię, muszę zrobić tak. Łóżko i drzwi. Stać mnie na drzwi. Drzwi, są drzwi. Jedne drzwi. I sobie dam drzwi tutaj. Okej. Takie jakieś, takie jakby kółko spróbuję, takie iglo. Tutaj później. Trzy. Raz. Okej. Okay. Tu jest, no to tu będą też drzwi.
Tu drzwi. Tu ten. Tu. Ja w budowaniu domków to ja kaleka jestem. Zrobię cięcie i zaraz do was przyjdę z... No z drewnem. Jestem po przerwie i w międzyczasie znalazłem krowy i trochę sobie zjadłem. Znowu chwilkę muszę zrobić przerwę, zaraz wracam. Okej, jestem po przerwie. Znowu. Okej, może kiedyś coś nagram z... Hub... Nie powiem imienia. Wiem, że chcielibyście, ale nie powiem imienia. Pewnie, pewnie z Hugo Coxem kiedyś coś nagram. Nagramy razem. Na pewno coś nagramy kiedyś, tam coś tam zrobimy. Wejdziemy na jakiś serwer i będziemy grać. I już mówię o pytaniach, że o, przecież, przecież na telefonach nie można mieć serwerów, można mieć serwery. Lamusy. No. Spróbuję tu jakiś taki profesjonalny domek zrobić. Okej. No, słońce już zachodzi. Okay. Trzeba szybko zrobić ten domek.
Taki domek. Zaraz skończę nagrywać. Trzeba wyrównać. Aha, tu nie mogę, okej. Okej, no to kończymy. Na razie. Do, do usłyszenia.